Hold up.
Hejka, witam was bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zostały dodane Marwari. E, cześć, cześć Alisa. E, dzisiaj e, zostały właśnie dodane trzy maści. E, jeden jest tutaj i on mi się mega podoba. Bardzo mi się podobał ten lub e, grzywa jest troszeczkę taka ruda, no nie wiem. E, lub, lub, lub mm, kary. Tak, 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 tak. E, dobra, kochani, mm, a więc zobaczymy sobie jeszcze te, tam, tam, tam. Cześć, cześć! E, ojejku, a ty masz... Właśnie, bo te... O! <gasps> O Boże, dobra, kupujemy Marwari i patrzymy te sprzęty, ale zobaczymy jeszcze w tych e, złotolistnych, e, jak to ja mówię ostatnio. E, a więc Stajnia Złotych Liści Go. Już kilka e, osób widziałam mm, z Izabelkiem bodajże, albo nie wiem, to jest Jelonek, no mniejsza. Jeszcze na stronie Star Stable, tak jak mówiłam wcześniej, bądź nie mówiłam, e, nie widziałam mm, tej aktualizacji i jakbyście słyszeli jakieś dźwięki z dworu, to przepraszam bardzo, ale jest tak gorąco, że ja muszę mieć otwarte <laughs> okno. E, a więc dobra, mm, pędzimy sobie tutaj i zobaczymy. Ojejku, ile ludzi! Dobra, mamy dwa. Ojejku, ten też jest piękny. Ten też jest przepiękny. Ten też jest... Cztery? Cztery dzisiaj dodali? O kurczę. I ten też jest słodki. No dobra, ale chyba albo ten, albo tamten. Ten też jest ładny. Te, tego ludzie kupowali. No też jest ładny. Słodkie mega są. O Jezu. O wow. Cześć Nina. E, I Klara, tak, pozdrawiam wszystkich. E, ten też jest ładny. Ej, ja nie wiem teraz. Ej, ten ma tu troszeczkę jabłuszka. O Jezu. A! Okej, kochani, e, aktualizacja na stronie Star Stable już jest, więc no, także ten. E, I ja chcę albo tego, albo tamtego, ale obydwa są przecudowne, naprawdę. Cudowne są. Ja bym sobie jeszcze zobaczyła raz tego z Fortu Pinta, bo na pewno dzisiaj kupimy któregoś. Zastanawiałam się także nad Karym, ale w sumie Karego mam Anglika, ostatnio kupowałam, więc no wiecie, tak trochę za dużo mam tych koni. Cześć, cześć! E, a więc Fort Pinta jeszcze raz i zaraz się zastanawiamy. E, napiszcie koniecznie, który Wam się podoba, albo którego kupiliście oraz które ogłowie Wam się najbardziej podoba. My zaraz zobaczymy, jak to ogłowie będzie wyglądało na Marwari. Bardzo mi się podoba to, że będziemy mogli sobie wybrać, bo na początku myślałam, że to ogłowie dostaniemy razem z kupnem Marwari. Kurczę, bo ten też mi się mega podoba, tylko ta grzywa jest strasznie taka, taka ruda. <laughs> Jakby miał na przykład taką e, jak Jorvik.
mm, grzywę. Ale chyba wezmę tego. Uroczy jest. No, biorę tego. <laughs> Weźmiemy tego, no. Przepiękny. Mają takie w ogóle wyjątkowe są. Takie piękne. Tuf mają dosyć dziwny, ale pysk mają pięknie zrobiony. Więc dobra, e, chyba tak. No dobra. <laughs> E, ja się w ogóle jaram, więc no ten. E, a więc co by sobie tu wziąć w sumie? Może ktoś z Crazy? Bo wiecie, te koniki są takie szalone. Crazy, crazy, crazy. Mm, nie, czekajcie. Crazy Drop? O kurczę, e, Crazy Fall. Cześć, cześć, Klara. E, crazy... Crazy, crazy. <laughs> E, a może losowe coś? Fortune Wing, Dizzy Wing, Opal, Power Level, e, Jade Fighter, Base Power, Violet Magic. Cze- a może Cherry? Mm, mm, cherry, Cherry, Cherry. Tight, coś w tym stylu, coś, nie wiem. Cherry. Cherry Chang, ojejku, tak, słodko. <laughs> Dobra, bierzemy. Właśnie coś w tym stylu chciałam. Bardzo fajne, ale w sumie taki wiśnia pasuje do tego, tego, bo zawsze taki brąz trochę się z wiśnią chyba kojarzy, prawda? No dobra, a więc mamy e, gniadoszka. <laughs> e, tego, tego, tutaj. E, o Jezusie, dobra, kurde, głupi caps lock. E, jedziemy, jedziemy do stajni. Mm, zobaczycie, bo się mega jaram totalnie i a, są piękne, naprawdę. Możecie napisać, czy wam się podobają, bo większość opinii w sumie mają też e, złe. E, niektórym ludziom się nie podobają, mm, więc no. Okej. Okay. Bardzo mi przypomina tego Jorwiczka. No dobra, gdzie ty jesteś, kochanie? Tutaj jesteś. O, dobra, e, weźmiemy sobie za ciebie. Okej. Ja tu sobie właśnie ściągam sprzęt i ojejku, cześć kochanie! Ale ty jesteś fajny. A nie, czekajcie, ja, ja chcę najpierw zobaczyć, e, jak głaska. Głask, głasku. Ojejku, ale daleko. Star Stable mogłobyście się bardziej postarać. No dobra, e, zobaczymy sobie oczywiście takie animacje. No fajnie. Ale on ma fajnie... O, on w ogóle... <laughs> No spoko są. Fajnie nóżkę podaje, z nóżką akurat teraz jest całkiem okej, a damy ci marcheweczkę, bo czemu nie? No też fajną animację ma. Znając życie, będzie miał taką samą do picia. No dobra. E, stepem... Ojejku. No dobra. <laughs> Weźmiemy...
Okej. Weźmiemy sobie tak o. I mm, pojedziemy sobie w jaśniejsze miejsce, bo Dundul to jest jednak dosyć ciemne miejsce. Tak, bardzo ciemne miejsce. No dobra, cześć, cześć kochani. Dobra, nie chcę, jeszcze nie chcę dębować. Eee, ojejku, dobra, biegniemy. I zaraz sobie, albo zobaczymy sobie jeszcze tę głowie. Ojejku, też są ładne. Tutaj mamy srebrne takie, ale chyba złote mi się najbardziej podoba. No, chyba złoty mi się najbardziej podoba. Wszystkie są w tej samej cenie. No, złote chyba <laughs> kupimy. E, dobra. A więc sobie zakupimy złote, bo no, najbardziej mi się podoba. Jakieś takie wyjątkowe jest. Bardzo ładne. A w ogóle jak się <laughs> nazywa? Czekajcie. E, złota ozdoba Marwari. E, przyozdób swojego Marwari tą tradycyjną dekoracją na mi... Nie, nie kusuj. E, aha, no dobra. Okej. I mają w sumie całkiem spoko statystyki. Dobra. E, pojedziemy sobie może na ujeżdżalnię, co wy na to? E, będzie spoko. A, no i jakby kogoś to interesowało, to za tydzień e, powraca e, ten, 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 taki, wiecie, e, sznurków ten czerwonych e, ślad czy coś. Okej, dobra. E, szybko, szybko, szybko biegnij. Nie patrzymy ciebie od przodu. Ale widzę, że już z góry masz podobny w sumie do Anglików. Dobra, nie będziemy wyłączać tak. Weźmiemy sobie jeszcze podkowy. Więc dobra, zaczynamy od stępa. Stęp jest taki zwyczajny. Fajnie tutaj tą głową tak macha, tak trochę, no. <laughs> Śmiesznie w sumie. Dobra, mm, ale w sumie stęp już widzieliśmy, więc kus. Okej, troszeczkę wyciągnięty. Fajnie ta <laughs> grzywa podskakuje i to jest świetne. <laughs> No dobra, okej. Szkoda, że to wodze tak w to wchodzą, no widzisz. Dobra, galopik. Ej, fajnie, też taki wyciągnięty. Troszeczkę tak się buja bardzo, ale no jest spoko. <laughs> Profesjonalna opinia. Generalnie też patrzę, jak działa tutaj te, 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 nie wiem, co to się nazywa, no mniejsza. No całkiem spoko są te ogłowie, ale raczej do wielu zestawów, że tak powiem, się nie użyję, dlatego ja kupiłam tylko jedną, bo więcej mi w sumie nie potrzeba. Dobra. E, Okej, szybciej. No to też jest całkiem spoko jakby. Nie wiem, podoba mi się. I tak o. O kurczę, od Anglików jest praktycznie wszystko ściągnięte. No dobra, mniejsza. E, dobra, mm, skok. A czekajcie, bo ja mam automatycznie, czekajcie. O Jezu, nie hamuj jeszcze. E, tak, o, będzie lepiej. Ty tu się kręcisz, o kurde. O no, teraz jest lepiej. Ej, no, spoko ma skok. Ej, no bez kitu, spoko są. E, czekajcie, e, z wolnego galopu sobie zrobimy, takiego wolniejszego. E, całkiem szybki ma ten skok, bardzo szybki. Dobra, e, dębowanie. Ojej, ale ładne, takie delikatne bardzo.
Bardzo delikatne, takie, takie, takie fajne. Okej, jak stoisz, to raczej... Czekajcie. Nie, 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 nie. O Jezusie. To jest piękny. Jeszcze nie chciałam. Dobra, pod spacją mamy ukłon. Ale fajnie tą nóżką tak tupa. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze szybkie zatrzymanie i z bliska przyjrzymy. I tak fajnie, taki wślizg, jakby po coś chciał się wsunąć. Dobra, nie wiem. Dziwne mam rozumowanie. No dobra, mniejsza. A więc zobaczymy sobie jeszcze raz ten ukłon. Jejku. I to jest naprawdę urocze. Ej, on jest naprawdę ładny. Ej, naprawdę, seriale mogą być teraz zarąbiste. Dobra, ściągniemy sobie jeszcze może. Czekajcie, bo tutaj mam podstawowe. Okej, zobaczymy zaraz jeszcze, jak się rusza z postacią. Mm, ale założymy sobie, w sumie może mi pasować te, te... Coś, nie wiem. Czemu to mi się... Czemu to się na drugą ten zakłada? A właśnie, bo ja jeszcze nie mam gwiazdki w ogóle. <laughs> Ja sobie ustawiałam tak... No dobra, okej. W sumie najbardziej mi zależało na kusie. No nie jest źle, postać całkiem równo anglezuje, więc jest najgorzej. Mogło być lepiej. Tutaj się tak w sumie bardzo nie chwieje. Skoku... O, pokaż, jak ty wyglądasz w skoku. O Jezu, znowu te takie wodze będą wiszące. Star Stable, popraw to, żeby ta postać miała ręce tu gdzieś. Błagam. <laughs> No dobra. Mm, zobaczymy sobie jeszcze szybkie zatrzymanie, jak wygląda z postacią. Okej, nie wygląda najgorzej, więc jest git. Dębowanie też nie jest źle, nie tak jak przy Crazy Horse'ach, w sensie no... Yy, kręg, yy, no dobra, mniejsza. Yy, czekajcie, co ja chciałam? A, chciałam ukłon, dobra. Pokaż się ukłon. Ta postać też by mogła się ten, jakoś tak kłaniać. I wiecie co? Zrobimy ładne zdjęcie, poczekajcie. Pozdrawiam wszystkich. E, zrobimy ładne zdjęcie. Ty się tak, a ty się tak. Ej, no, całkiem nieźle. <laughs> Troszeczkę nie pasuje, ale jest okej. No cóż, mi się całkiem podoba. Zobaczymy jeszcze, bo generalnie ja teraz szaleję za tym ogłowiem. Ona jest według mnie troszeczkę o wiele, wiele ładniejsza niż to. No dobra, zobaczymy sobie jeszcze, moi drogi, fryzurki. E, zobaczymy sobie fryzurki, jak wyglądają. Widzę, że osoby bardzo dużo kupują tego Izabelka. E, no ale w sumie mi się <laughs> podobał ten. E, wszystkie mi się tak naprawdę podobają. Zastanawiałam się jeszcze nad siwym, ale jednak ten podbił moje serduszko. E, troszeczkę mu ten żółty moim zdaniem nie pasuje. Bardziej ten złoty mu już pasował. Ale no mniejsza. Jedziemy sobie do farmy Steve'a. Czekajcie, gdzie jest farma Steve'a? To jest.
Tak. Mm, Super, Kinga jesteś, tak. Ostatnio coś za, za często mi się tak klika. E, no to tak, e, nie trzeba poprawiać reputacji. E, od złotych liści trzeba mieć poziom dwunasty, a od, a od Fortu Pinta nie trzeba mieć e, żadnego poziomu, trzeba mieć poziom pierwszy. E, no generalnie tego typu majestatyczny Marwari to się nazywa ten koń. E, no, wystarczyłoby chyba Marwari. Ja się strasznie bałam tych uszu, ale nie wyglądają one z daleka aż tak źle. Z daleka. Nie wiem, pokaż się jeszcze z bliska. Ma jedno rybie oczko. O Jezusie, no właśnie ten. No trochę tak dziwnie te uszy, nie wiem, ale te konie w sumie wyglądają tak w rzeczywistości. Ale jak patrzyłam na Instagramie, to są różne rodzaje tych uszu i fajnie by było, jakby właśnie Star Stable zrobiło różne rodzaje. O! Tej grzywy nie było przecież. Tej grzywy nie było. Ojejku, pokaż nas grzywko. Chyba się coś zmienia? Tylko troszeczkę jaśniejszy, jaśnieje. Ej, co? Ale ma grzywkę śmieszną, ojejku. Ej, nie spodziewałam się, że będą miały nowe te fryzurki. Ale tak pusto wygląda strasznie. W tej oryginalnej chyba wygląda najlepiej. Chyba że kupię sobie coś w tym stylu, żeby mieć po prostu krótszą tą grzywę. Na przykład takie coś. W sensie ciemniejszą, o, tak. Ta w sumie bardzo ładnie wygląda. Fajnie wygląda w tej. No dobra. E, zobaczymy w przyszłości. No to co? To tyle z dzisiejszej aktualizacji. Za tydzień, czekajcie, żebym wam nie powiedziała złej nazwy. Szlak czerwonych sznurków. No właśnie, wraca. E, a więc za tydzień znowu będą dosyć spore zadania, chociaż nie wiem. A właśnie, ojejku, co, co, co ty robisz? Co ty się tak kręcisz? Jeszcze jakieś tańce dziwne w ogóle robił. Ten siwusek też jest bardzo ładny, taki wyjątkowy. No nie wiem, może kupię dwa. A bo on się tak kręci. O Jezusie. Trochę to wygląda jak piach. Ej, w sumie, czekajcie. Jakby tak zrobić? I w sumie nie jest źle. Tylko szkoda, że głową nie skręca. Bo tutaj ładnie robi. Ojej. I trochę jak Arab. Nie wiem, czemu mi tak przypomina te konie. No dobra, mniejsza, kochani. E, my już się ustawiamy e, z tym tutającym konikiem. A więc chciałabym wam serdecznie...
Podziękować za oglądanie. Może my odejdziemy, bo ktoś tu będzie próbował <laughs> chyba. Dobra, widzę, że ludzie kupują różne, różniste te, te Marwari. Każdy ma swoją własną, własną opinię. Mi się najbardziej podobał ten, uroczy jest, zwłaszcza że ma rybie oczko. A więc chciałabym Was serdecznie podziękować, Wam <laughs> serdecznie podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że się za mną troszeczkę stęskniliście. A więc do zobaczenia, do następnego. Cześć. Chociaż nie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli tam jeszcze nie robicie, bo bez subskrypcji to trochę tak słabo oglądać, wiecie. A jeżeli lubicie mnie oglądać, to subskrybujcie. A jeżeli subskrybujecie, to jesteście super. No dobra, nieważne. Jeżeli chcecie jeszcze zostać na YouTubie, to kliknijcie w ten film, chyba będzie po lewej waszej, a jeżeli nie subskrybujecie kanału, to będzie po prawej, na dole. O ile tak ustawię. No mniejsza. <laughs> A więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Napiszcie, jak, o, jak sądzicie, czy Wam podobają się Marwari, czy może nie, czy jesteście w ogóle takie pół na pół, no ale mniejsza. A więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!